W dwa tysiące osiemnastym to był początek od Zalewskiego, Korteza i Podsiadło. Ten hymn męskiego grania dotarł do trzeciego miejsca w gorącej setce Radia eska. Rok później dostaliśmy Sobie i Wam, w zeszłym roku Świt, same hity. Można było się spodziewać, że i tym razem pojawi się mocna ekipa i mocny numer. No i tak się stało. Jedna z gwiazd Fest Festiwalu, czyli Daria Zawiałow, no i Dawid Podsiadło i Vito Bambino. I ciebie też bardzo to najwyższa nowość w gorącej dwudziestce Radia eska.
Wiem, że nie chcę się już dłużej bać. Nie chcę tańczyć do melodii, którą znam.
A co w pierwszej trójce notowania? Miejsce trzecie sanah, et cetera na disco.
Zanim popłynie łza, czule włosy me przeplataj.
Måneskin, I Wanna Be Your Slave na drugim.
I wanna make you hungry, then I wanna feed ya. I wanna paint your face like your Mona Lisa.
Wracając do Fest Festiwalu, jedynej takiej imprezy w tym roku w naszym kraju, na którą w Esce rozdajemy zaproszenia. W połowie sierpnia w Parku Śląskim w Chorzowie pojawi się gruba ponad setka artystów, wśród nich Kygo, Alan Walker, Purple Disco Machine czy Kungs. Usłyszymy też Matę, na pewno również z tym hitem, który przesłuchaliśmy w Eski gorącej dwudziestce na jej finał. Kiss Cam, podryw roku? Na pierwszym, a kolejne notowanie eskowej listy hitów w piątek po osiemnastej. Michu Sobkowski, zapraszam.
Jak już to przesłuchałaś w eski gorącej dwudziestce, to już wiesz, że się nie oprzesz aż tak gorącej dwudziestce jak ja.